No jest jakaś masakra, zobaczcie tą pogodę. Czy ja dzisiaj coś w ogóle pokopię? To jest pytanie. Znowu to same, piąte podejście robimy do tego pola. Mam nadzieję, że coś fajnego wyskoczy jeszcze dzisiaj. Pomału będziemy się zbierać ze zmianą pola, bo jak widać tam z daleka, nie widać tego dobrze. Może później wam pokażę, rolnik zaczyna już tutaj coś robić. Także ostatnie chyba podejście dzisiaj, piąte. W trzech ostatnich filmach widzieliście, jakie fajne fanciory powyskakiwały. Mam nadzieję, że tym razem też tak będzie. Dobra, to do, do zobaczenia przy pierwszym dołku. O proszę, kolega Krzysiek dojechał, a ja mam pierwszą krągłość. W ogóle pierwszy taki lepszy sygnał. Jest coś okrągłego. A co to tu jest? A, jakaś pierdółka. Niby coś okrągłego, fajnie leżało na wierzchu. Proszę bardzo, coś takiego, jakaś śrubka. Coś takiego. Kolejna znajdka. Coś takiego. Coś takiego, poczekajcie. Obczyszczę, zobaczymy. Coś takiego wyskoczyło. Jakaś taka blaszka. Taka jajowata. Tu proszę, z dwoma dziurkami w środku. A, takie coś od czegoś. Dobra, lecimy dalej. Kolejny lepszy sygnał. Kurde, pogoda jest katastrofalna dzisiaj. A, gdzie to jest? O, to proszę. Takie coś mamy. Poczekajcie chwilę. Oczyszczę, zobaczymy. O, takie coś wyszło. A, jaki ludzik. Żołnierzyk. Bez głowy i bez nogi. A, coś takiego. Słuchajcie, mamy fajny sygnał. Dosyć duży. Stabilny. I jest dosyć głęboko. Także kopiemy. Zaraz zobaczymy, co tam jest ukryte. O, pięknie.
Mamy kolejną znajdkę. Taki lepszy sygnałek. Ale straszne błoto tu jest, kurde. Trochę popadało i zobaczcie sami. Ale tam kawałek dalej już będzie lepiej. Co, coś takiego mamy. Nie wiem co to. Coś od czegoś. No, proszę bardzo. Na łuskę mi to nie wygląda. Nie wiem. Trzeba w domu obczyścić, zobaczyć. Dobra, do następnego. No, mamy pierwszą krągłość. A to już jest chyba taka prawdziwa krągłość. Pierwsza moneteczka. Proszę bardzo. Czekajcie, ja trochę obczyszczę z tego błotka. I zaraz wam pokażę. I pokazał się. Jest fenolek. Fenolek cesarstwo. Proszę bardzo. Czyli jest fenolek. Czyli jest dobrze. Coś się zaczyna dziać. Dobra, jedziemy dalej do następnego. Mam kolejną krągłość. Już tutaj proszę bardzo. Jest złoto. Proszę bardzo. Co my tu mamy? Co to tu jest? Złoto Weimaru. Złoto Weimaru. Dyszeczka. Proszę bardzo. No jeszcze w takim ładnym w miarę stanie. Proszę bardzo. A, fajnie, druga monetka dzisiaj już. Dobra, lecimy dalej do następnego. No, mamy najprawdopodobniej guziczek. Gdzie ty jesteś? Tu się schowałeś. Tu jest, proszę. A, gaciowiec. Gaciowiec. Czekajcie chwilę, przeczyszczę. O. O i masz, mamy taki guziczek, no wyszedł. Gaciowiec. Proszę bardzo. Znowu mamy coś okrągłego, jakąś krągłość. Proszę. Co my tu mamy? Coś okrągłego. No, po oczyszczeniu wyszedł taki destrukcik. Jedyneczka Adolfowa, z tego co tak wyczytałem. No, tak w takim stanie, no niestety tu wychodzą. Takie błotko. Dobra, co, lecimy dalej. I kolejny taki lepszy sygnałek. Coś mi tu wyskoczyło. O, to już jest żołnierzyk na koniu. Ale tym razem z głową. Najprawdopodobniej. Poczekajcie chwilę. No jest żołnierzyk na koniu. Tym razem ma głowę, ale koniowi nogi, nogi urwało. Taka fajna znajdeczka. Takie cieszą. Proszę bardzo. O, mamy kolejną krągłość. Co my tu mamy? Co to, to jest? A, już widzę złoto Weimaru. Ale co to jest tutaj? Czekajcie chwilę.
A, dycha, dycha Weimarek. A już druga dzisiejszego dnia. Ale ta już jest taka dosyć, dosyć zajechana. O, ta już jest taka zajechana dyszeczka z tej strony. No, ale jest krągłość, krągłości cieszą. O, kolejny lepszy taki sygnał, ale okazało się, że to tubeczka. Tubunia. Co tam jest na niej napisane? Jakie coś. Blendax. Proszę bardzo. No, też takie coś się znajduje, no bo nic nie zrobisz. Daje dobry sygnał i kopiesz. Dobra, jedziemy dalej. No i mamy kolejną krągłość. Proszę bardzo, sobie tutaj tak siedzi fajnie. Co to, to jest? No, już widzę. Kolejny fenolek. Ach, jest cesarstwo. O, spadło. A ja jedyna, jedynka cesarstwo. O, proszę bardzo, w jakim ładnym stanie. Jedyneczka. No, kolejna monetka, cieszy. I kolejną znajdkę mamy. Co my tu mamy? Plombunia. Plombunia. Czekajcie, obczyścimy. Zobaczymy, może jakieś napisy będzie widać. No, mamy coś takiego. Taką plombunię. W M. Coś takiego, zero zero. Coś tu widać na niej. No, ale jak, jak są napisy, to cieszy. Zawsze można ją rozczytać. O, jest kolejna krągłość. Patrzymy już. To jest pięćdziesiąta. Pięćdziesiąta. Weimarek. No, piąty raz jestem na tym polu i to jest chyba już, jak się nie mylę, piąta. Za każdym razem tą samą monetę trafiam. Także jest super. Proszę bardzo, już trochę, trochę już pokrzywiona, no ale pewnie dostała ostro tutaj. Ale cieszy. Następna znajdka. Coś takiego wyskoczyło. Coś takiego.
Po obczyszczeniu takie coś to wyskoczyło. Takie kółeczko. Jakieś takie, nie wiem. Coś od czegoś. Jakiś dekelek od czegoś. No, ale fajnie. O, kolejna znajdeczka. Wyskoczyła łuseczka. O, proszę bardzo. O, bicia pewnie ma. Wygląda na mauzerka. Pewnie jest od mauzera. Ale nie jestem pewny. Nie wiem, czy cokolwiek w ogóle będzie widać. E, jest łuseczka. Coś takiego, proszę bardzo. Kolejny ładny sygnałek. I najprawdopodobniej naparsteczek. O, proszę bardzo. O, naparstek. Trochę taki wgnieciony, ale ładnuśki. O, po obczyszczeniu. Jeszcze tu ładne zdobienia ma. No, ładna znajdka. Dobra. Ładna, ładna. Kolejne znalezisko. Po wyczyszczeniu wyskoczyło o coś takiego. Jakieś napisy z taką szpicą. Nie wiem. Coś od czegoś. No, jestem prawie na końcu tego pola. Także już dużo mi nie zostało. Potem będę wracał z powrotem. Pomału się zawijał do domu. No, mamy kolejną krągłość. Sobie, o, tak ładnie tutaj wyszła. A co to jest? Nie wiem, zaraz zobaczymy. Niestety totalny zajazd, ale coś tu widać, to najprawdopodobniej będzie cesarstwo. Po wielkości monety najprawdopodobniej dyszka cesarstwo. O, taki zajeździk, ale jest krągłość. No, idziemy do Krzyśka zobaczyć, co on tam ma ciekawego. No, Krzysztof, co ty tam nazbiera? Uuu, panie!
Rzeczki.
Tu masz tu cały serwis. Ładnie, ładnie.
Kasa serwis.
A to plastikowe? Nie.
Nie.
No kurde, pięknie. Jakie wyszli. No popatrz, panie.
Uchwyt od niczego.
Klameczka od czegoś.
No to jest żetonik na kawę.
Śmieciuszki. Aha, okej.
Wskazówka zegarka, żołnierzyk.
Pierdołki. Pierdołki. A monetki jakieś mamy?
Te.
O, sypią się na dół.
Mm.
Guziki.
Guziczki, takie coś. Pierdołki. Mm. Mm. Ale zadowolony chyba, co? Czekaj, bo ci jedno spadło.
Coś spadło.
No proszę, takie zajazdy. No ja też mam parę monetek. Ale zadowolony chyba, czy nie?
Mogło być lepiej.
No serwis masz.
Mogło być lepiej.
Serwis masz.
Tak.
Jeszcze ze dwa, trzy noże można skompletować.
Muszę od Pawła wziąć.
No, Paweł chory. No już pomału do auta się zawijamy, bo pada. Zaczęło padać mocno. Krzysztof tam już też w stronę auta idzie. A mi się tu, zobaczcie, na łopacie trafiła fajna monetka. Fajna, fajna. Fenolek. Fenolek. Fenolek cesarstwo. Jedyneczka. A już niewidoczna nawet. Dobra. Idziemy, bo się coraz mocniej padać zaczyna. Jeszcze kawałek i jesteśmy przy aucie. Akurat jestem koło Krzysztofa i fajna koniczynka nam się trafiła. Koniczynka, jakiś kwiatuszek.
No fajrancik.
Proszę bardzo, na fajrancik sam. No, jaka piękność. Proszę bardzo. No, a super. No, na dzisiaj już kończymy. Krzysztof jeszcze buty doczyszcza, cewkę w trawie. Się strasznie mocno rozpadało. Także na dzisiaj koniec. Pole, jak widzicie, piąte podejście. Znowu troszkę fantów powpadało. Mam nadzieję, że już tak zostanie. Najprawdopodobniej w piątek wracamy z powrotem. Jak Wam się podobało, łapeczka w górę. Zapraszam do subskrypcji. Będziecie na bieżąco z wykopkami w N R W. Podsumowanie zrobię za chwilę. Także trzymajcie się i do następnego. Dobra, robimy małe podsumowanko. Tak jak widzicie, śmieciochy. Tutaj powybierałem takie najlepsze rzeczy. Także co my tu mamy? Tu guziolek, taki gaciowiec jakby. Plombunia. Fajna plombunia. Taka jeszcze w miarę coś tam można wyczytać z niej. Później zobaczę. Naparstek. Bardzo ładny, ładne ma zdobienia. Później go sobie obczyszczę ładnie. Co? Następny jest konik. Jeździec na koniu, ale tym razem e, koń nie ma nóg. Ostatnio miałem jeźdźca bez głowy, a teraz mam konia bez nóg. Ale ładne, takie znajdki bardzo cieszą. Następna też jakiś żołnierzyk, ale ten to już jest po przejściach. Głowy, nie bez głowy, bez nogi, bez stopy. Ale cieszy. No i tu taka pierdółka. Jakaś nakrętka albo nie wiem, śrubka. Łuseczka, to tak samo.
Nie wiem, co to jest. Takie coś od czegoś. Tu też coś, jakaś taka, jakieś zdobienie od szafki może. Nie wiem. Tu jakaś taka zaślepka jakby, nakrętka albo coś takiego podobnego. Tutaj też coś od czegoś. No i monetki. Wiadomo, pięćdziesiąt fenolów. Trochę już poniszczone. Tu dwa destrukty. Cesarstwo, dyszka. Jeszcze dzisiaj wyczytać idzie. Tu jest jedyneczka Adolfowa. Jeszcze też coś tam na niej widać. No i tu dwa Weimarki, ładne dziesiąteczki. No ta już jest taka już trochę, trochę zjechana, ale ta druga jeszcze w miarę ładnym stanie. Także dwie dyszki. No i tutaj trzy razy, trzy razy jedyneczka fenolek. Proszę bardzo, trzy razy cesarstwo. Cesarstwo? Tak jest, cesarstwo. Trzy razy cesarstwo. Dobra, to co, do następnego.